O emerytury pytamy.
Nie, tam mnie nie dają emerytury w ogóle.
Nie? Jak to? Nie ma pan nic?
No nie chcą mnie dać emerytury, powiedzieli, że nie mogą mnie dać.
A czemu? Ale to...
Bo się w 40 roku urodziłem i 10 lat tylko przepracowane mam.
No a to jak się pan utrzymuje? Z czego?
Utrzymuje się, żona mnie utrzymuje, bo ona ma emeryturę.
A Ukraińcom dają, to jak to jest?
Panią może zapytam.
Powiedzieli,
No właśnie, no to...
Ukrainiec przyjeżdża i dostaje wszystkie matę. A dla rodaka, dla swojego człowieka, Polaka nie ma. No.
my uważamy, że Polska się za mocno otworzyła, bo dali wszystko, dali dużo.
Przepraszam, tak. Tak, tak, tak. Dla swoich zawsze, prawda?
Ale to nic pan nie dostaje? Jakieś renty nawet? Czy nic kompletnie?
Nic, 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 kompletnie nic.
Nic nie pomoże, płacz nie pomoże, nic.
Nie pomoże. Woda z Wisły.
O emerytury pytamy.
Nie, tam mnie nie dają emerytury w ogóle.
Nie? Jak to? Nie ma pan nic?
No nie chcą mnie dać emerytury, powiedzieli, że nie mogą mnie dać.
A czemu? Ale to...
Bo się w 40 roku urodziłem i 10 lat tylko przepracowane mam.
No a to jak się pan utrzymuje? Z czego?
Utrzymuje się, żona mnie utrzymuje, bo ona ma emeryturę.
Mhm.
Człowieku, no to byłem u nich dwa razy, pisałem do nich te, nie daję, bo w 40, żebym się w 47 robił, to tak, a ja w 40 się urodziłem.
A ja jestem urodzona w obozie koncentracyjnym, Auschwitz-Birkenau.
A ona w obozie koncertu ma. A skąd wy jesteście, z jakiego?
Goniec.pl, media internetowe. Nie wiem, czy pan kojarzy.
A, my nie bardzo, bo my oglądamy tą Republikę cały czas.
Mhm. No.
Ale nie dają, no to co ja zrobię? I byłem dwa razy, pisałem, nie dali mi, powiedzieli.
Mhm.
Pomoc mogą dać, a żywność, ja nie potrzebuję żywności.
Mhm.
Ja sobie daję radę, ale mówię ci, nie mam emerytury żadnej, no.
Mhm. No to jeszcze panią może zapytam.
A Ukraińcom dają, to jak to jest?
No właśnie, no to...
Powiedzieli,
Ukrainiec przyjeżdża i dostaje wszystkie matę.
Mm.
A dla rodaka, dla swojego człowieka, Polaka nie ma.
Mm. Mm.
No trudno.
No ale to nie ma tam, nie da rady jakoś cokolwiek, nie wiem, z papierami.
dwa razy chodziłem pisać do nich podanie. Do ZUS-u.
Ale to nic pan nie dostaje? Jakieś renty nawet? Czy nic kompletnie?
Nic, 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 kompletnie nic. Powiedzieli, że nie da rady, bo mam za mało przepracowane, bo ja nie mogę więcej znaleźć, bo ja 40 rocznik jestem.
Mhm.
Nie mogę znaleźć, to my jedź do Rembertowa, gdzieś tego. Ja 10 lat znalazłem, im pokazywałem papiery z ZUS-u i to, że to wam postemplowane i mówią, nic nie dadzą.
No ale jak to jest? No bo rozumiem, że pan normalnie pracował, tak?
No a ja
Tylko że ma pan udokumentowane 10 lat, tak?
Tak, tak.
10 lat mam udekowane, ale jestem 40 rocznik urodzony jestem.
I oni nie chcą pomóc.
To ona mówi, żebyś się urodził w 47, to może byś dostał.
Mhm.
<laughs> Ja nie wiem.
Mhm.
No to źle się urodziłem, no.
Żebyś.
No a emerytura pana żony wystarcza jakoś, żeby państwo sobie...
Wystarcza, tak.
No ona tak, bo ona dostaje kombatancką, że się urodziła w obozie
Mhm.
Tak.
koncentracyjnym.
Mhm.
Rozumiesz? No, to, a ja nic nie powiedzieli, nie daj dwa razy.
No dobrze, nic nie pomoże, płacz nie pomoże, nic.
Nie pomoże. Woda z Wisły.
No dobrze, no to ja jeszcze no nie sposób mi pani nie zapytać o
A tak.
No był Dzień Niepodległości, prawda?
Tak.
Też był Marsz Święta Niepodległości.
Tak, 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 tak.
Jak pani też patrzy, no tak z perspektywy czasu na Polskę, jakie też ma pani przemyślenia? No i też w ogóle jako seniorka, emerytka.
Proszę, przepraszam.
Bardzo ładnie, że idziemy, myśmy szli też, bardzo ładnie, dlaczego nie?
Tak, tak. Proszę pana, przede wszystkim jak w każdym narodzie są ludzie dobrzy i są ludzie źli. No i ci dobrzy zawsze mają troszeczkę gorzej niż ci źli, bo ci źli zawsze więcej krzyczą, a ci dobrzy muszą się zgodzić z tym, co jest. I cieszymy się, prawda, my się cieszymy, że jesteśmy tak, że nie było, myśleli, że będą jakieś bicia i rozróby, a jednak Polacy pokazali, że to święto to jest tak wielkie, bo marszałek Piłsudski pokazał i dał nam tą wolność od tych niedobrych tych.
Że szli, że naród idzie, że jesteśmy. Tylko wolność nie jest na zawsze dana.
Tak, tak,
Polacy nie wiedzą, że wolność jest nie na zawsze dana. I czasami kombinują coś, nie wiem, co oni chcą zrobić tutaj.
tak,
A jest ładnie, że razem Polacy idą, że są.
tak.
Ja tego nie rozumiem, że się kłócą się.
A ja niedługo, bo w styczniu jest 80. rocznica wyzwolenia obozu, więc jestem zaproszona, jadę na te uroczystości. Mnie odbierała ta słynna Stanisława Leszczyńska, która nadała mi też imię Ewa, bo była wielką katoliczką i mówiła, że Pan Bóg, stwarzając pierwszych ludzi, dał Adam i Ewa, więc prosiła, mama dała, no i ja miałam możliwość już jako taka dorosła dziewczyna widzieć ją, bo była z Łodzi, i ucałować jej każdy palec, bo ona mnie odbierała na tym świecie. Także dziękuję, mniej więcej historia.
To jeszcze na koniec tylko. Pani Ewo, szanowni państwo, ile państwo jesteście po ślubie?
O, od 60, w ogóle znamy się od
67 rok.
Aha.
63 roku, ale po ślubie od 1967.
Mhm. No i kto tutaj pierwszy krok wykonał? Pan, czy jak pan poderwał małżonkę?
No podrywałem w kaprysie takim vis-a-vis muzeum tam wojskowego, był po drugiej stronie Kaprys, taka kawiarnia.
Muzeum, bo tam była wtedy taka kawiarnia przyzwoita.
Ja jestem z Legii Warszawa, jeździłem na rowerze, byłem
A on w ogóle był kolarzem.
Aha.
sportowcem w Legii Warszawa.
Kolarzem był.
Był najpierw CWKS, Centralny Wojskowy Klub Sportowy, potem Legia. I ja z rowerkiem muszę zawsze być, bez rowerku ja...
Tak.
Czyli co, pani widziała wysportowany mężczyzna tutaj, tak?
Tak, tak, tak.
No słuchaj, ja mam 84 lata, no to jeszcze się, wiesz, jeszcze jadę.
No, to tak. Nie wygląda jeszcze, jeździ pełnosprawny, kobiety mu się podobają, więc pełny życia. <laughs> Tak.
Czy państwo są szczęśliwą parą emerytów i seniorów w
Tak, bardzo,
Pewnie, że tak.
Polsce, tak?
bardzo, bardzo. No, skoro, tak,
Cieszymy się, my warszawiacy jesteśmy, cieszymy się. Piękna Warszawa, że ładnie. To nie to, co kiedyś było w tej komunie, człowieku kochany.
tak.
No dobrze, a to jeszcze zapytam państwa, jako rodowici obywatele miasta stołecznego Warszawy, co państwo myślą o uchodźcach, na przykład, no właśnie w Warszawie, tak?
No, przepraszam, może troszeczkę, ja wiem, że trzeba zawsze Pomóc, jak ludzie przyjeżdżają gdzieś, uciekają od wojny i tak dalej, trzeba pomóc. Ale tu w tym wypadku mojego męża, to może taka jestem zbulwersowana, że mąż po 10 latach udokumentowanych, bo zginęły inne papiery, nie może dostać nawet najmniejszej emerytury. A Ukraińcy przyjeżdżają i, prawda, mają i możliwość dostania, i możliwość zapomogi, współpracy. I tu, wie pan, jestem też troszeczkę taka, przepraszam, tak.
Ale my uważamy, że Polska się za mocno otworzyła, bo dali wszystko, dali dużo, dali, bardzo trzeba pomóc, bo jest i wojna, jakby nie, bo jest wojna, że to jest taka wojna tu, a tam nie ma wojny, że ludzie narzekają, że oni najlepszymi samochodem.
Tak. Dla swoich zawsze, prawda? Tak, tak jak powiedziałam, tak.
Nie, nie wolno tak narzekać. Bogatsi ludzie wyskoczyli, odjechali, no i lepiej tu w Polsce im jest. Ale Polska za mocno się otworzyła, za mocno się.
Ale powiem jeszcze tak na marginesie, ponieważ, jak mówię, jestem urodzona w obozie, więc jak mój tatuś, wiem wszystko z opowiadań rodziców, bo mama była, mieszkali przed wojną na Starówce. Mama była w czwartym miesiącu, jak Starówka upadła, więc mama była w czwartym miesiącu ciąży, zabrali ich do Oświęcimia. Tatuś był 2 tygodnie, później zabrali go do Litomierzyc, do Kamieniołomów. I tam właśnie zawsze opowiadał, że jako kapo to byli Ukraińcy. I szczególnie bili tak strasznie Polaków, bo przecież byli też inne nacje, ale jak Polak to strasznie byli. Zresztą wiemy, co zrobili, prawda, tutaj nie chcą przeprosić za to, co zrobili. No, jest nam przykro, że to tak się dzieje, ale w każdym narodzie są dobrzy ludzie i źli, bo nawet i Niemcy podczas wojny też pomagali ludziom i też Hitler zrobił dla nich, tak, Hitler
Zależy od obóz dla młodych Niemców, co nie szli, co nie chcieli iść.
zrobił dla nieposłusznych swoich Niemców też, bo byłam kiedyś z delegacją rządową i zwiedzaliśmy pod Berlinem ten obóz. Także w każdej nacji są dobrzy i źli ludzie. I życzymy, żeby było więcej tych dobrych, tak jak o pan się uśmiecha i dobre oczy ma, że bije od pana dobroć. No.